Witam was, ja jestem Tatepon Toon, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Pokemon Sacred Gold. Szósty, tak dokładniej. Przepraszam. Więc tak, byłem na treningu i zobaczcie. Więc tak. Nasz drogi robak, już skupiłem oczywiście robaczka, bo jak żeby inaczej. Jest tak, no teraz takie ruchy jak Confuse Ray, Confusion, Protect, Bug Bite. Oczywiście jest też Alwin, który ma 17, również ma 17 poziom i poznał Bite. Tak ciekawszych ruchów. I u Cherry nic się nie zmieniło. A Dew stał się Umbreonem. I tak, zobaczcie, jakie ma statystyki. I zna takie ruchy jak Pursuit, Tackle, Confuse Ray i Sand Attack. A Szyszunię odłożyłem, bo nie, uznałem, że nie będzie nam potrzebna teraz. Okej. Zajrzymy jeszcze do tego domku, bo nie byliśmy. Okej, co sprawdźmy. Na pewno nie byliśmy? A nie, zapomniałem, byliśmy. No. Okej, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Okej, to zaraz <laughs> znowu mówię okej. Zaraz będzie, że cały czas mówię okej, okej, okej. Oj. Tutaj co mamy? O Boże. Uhu. Mhm. Nic ciekawego. Nic ciekawego. Ci tutaj wymieniają. No, siostra przyszła. No, powiedz coś do mikrofonu.
Nie wiem.
Okej. Już wiemy, o czym ona myśli. Tak. Mhm. Aha. Mhm. Albo nie, nie, nic nie chcę. Nie wiem, co tutaj chodziło. Ale dobra, jakbym coś ominął, napiszcie w komentarzach, ile już nagrywamy. 2 minutki, dobra, to teraz wiem, gdzie skoczymy. Wystawmy pierwszego Alwina, Swift.
Zgadujcie, o czym myślę.
Masełko. Quit. Okej, lecimy. I teraz tutaj mam Pokemarket. O, nic ciekawego w sumie się nie działo pomiędzy odcinkami. Oprócz ewolucji paru Pokemonów. Jej! Okej, no i tutaj mamy pierwszego trenera w sali. Tam już widzimy Falkerna. Tutaj w tej wersji walki są o tyle trudne, że liderzy mają tyle tych Pokemonów, chyba 6. 6. I Water Gun. Musimy podekspić Alwina. Zdecydowanie. Spudłało dobrze.
Bajć. Więc tak, no i tak. <clears throat> Falkern ma tego, jak on miał Farfetch'ta, który w tej wersji nie jest normalno latający, tylko latająco walczący. Wytnę tę walkę, bo ona jest niepotrzebna. A to jest Doduo. Doduo to Pokémon normalny latający, potrafi latać, co ciekawe. Jest bardzo szybki, nie wiem w ogóle po co użył Quick Attacku. Skoro i tak by nas przegonił. Chyba. No i ewoluuje w Dugtrio, który ma już 3 głowy. No i nic takich ciekawszych rzeczy o nim. Okej, to był ostatni Pokémon tego trenera. Moja siostra już poszła. Alvin zaraz będzie miał już 18. Okej, lecimy dalej, dalej, dalej. Dlaczego ja cały czas mówię okej, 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 okej. Okej, ten coś tam ho, ho, ho. Trochę. Dobra, wycinam go. Chcę nakręcić całą walkę z Falkernem. Okej, pokonałem tego trenera. I co? Alvin ewoluuje. No i mamy Krokonała. No i Alvin ewoluuje w Krokonała, no i mamy Krokonała. I to tyle z takich rzeczy, okej. No to tak jak się prezentuje nasz Krokonał. Tak, to jest on, przedstawia się. Okej, lecimy. Versus Falkern. Okej, lider Falkern. Nie wiem, czy dam radę pokazać to całą walkę w jednym odcinku, a tylko 12? To trochę się przetrenowałem. Naprawdę, kasorka to była. Męczyłem się. Niepotrzebnie, jak widać. Ariel Ace. Ajajaj. Może zaboleć, ale nie do tak bardzo. Uff, zaraz wymienimy Alwina. Ile jeszcze? Wszystko dobrze. A dobra, Swablu jest łatwy to. No ale jeszcze Alwin go pociśnie. Bajtem. Co? O nie, o nie. O nie, o nie, o nie, o nie.
Czekajcie chwilkę. Dobra, to pociąłem ten odcinek na dwa party, to był pierwszy i zaraz wrócę.